W związku z zakończeniem wakacji od 2 września zmienione zostaną rozkłady jazdy autobusów i tramwajów.
W związku z rozpoczęciem roku szkolnego i końcem urlopu wśród wielu Szczecinian przywracamy te rozkłady jazdy obowiązujące przed wakacjami, czyli przede wszystkim na trasy, jeżeli chodzi o trakcję tramwajową, wrócą tramwaje linii 4 i numer 10. Dodatkowo na większości tras tramwajowych będą obowiązywały nowe rozkłady jazdy, które obowiązywały przed wakacjami.
Przywrócone zostaną również jesienno-zimowe rozkłady jazdy linii 69, 88, 103 i 107.
Na trasy powrócą autobusy pośpieszne wspomagające, czyli linia D, E, F i G, a także autobusy linii szkolnych, takich jak na przykład 109 i 110.
Na linii 111 Police Zajezdnia, Police Rynek Jasienica Pętla przywrócony zostanie rozkład jazdy obowiązujący w okresie nauki w szkołach, a na linii 102 przywrócone zostaną kursy pod prywatne liceum.